Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy do Warszawy, w zasadzie to już wjechaliśmy, zaraz będziemy na firmie. Jesteśmy tutaj, zostaniemy tutaj na 2 dni. Być może wyjdą z tego 2 odcinki, kto wie, zobaczymy, ile materiału zgromadzimy. No i co? Będzie co do oglądania. Nie możecie tego przeoczyć. No i co? I widzimy się za chwilę na miejscu. Jesteśmy już na miejscu w Warszawie. To miejsce, czyli oddział Warszawa, znacie gdzieś, znacie z tego odcinka, tu gdzieś będzie. Idziemy zobaczyć do chłopaków na halę. Wiem tylko tyle, że są 3 samochody. Zapraszam. Hello, my friend. Jak tam? Siema. To jest Kacper. To jest ten chłopak, który tu pracuje, ale na wcześniejszym filmie go nie było. Dzisiaj jest. <laughs> Co tu grzebiesz? Co tam, Janik? Powiedz mi, jak tam?
No tutaj co? Cadillaca mamy. Już został wypolerowany, tak? Powłoka nałożona. Środek też w sumie cały ogarnięty. Zostało tylko maskę tak naprawdę okleić PPF-em.
Znaczy trzeba to ściągnąć najpierw, nie?
No tak, najpierw ściągnąć starą, tak?
Chodź, chodź, chodź Michał, pokaż, o co chodzi. Widać to na kamerze? Z tej strony musisz stanąć, żeby lampę pokazać. No. Mamy tu bikini, czyli maska jest oklejona folią, czy to PPF, czy nie. Nie wiadomo, ponieważ to już leży chyba x lat. Auto jest ze Stanów. Trochę ubytków ma, więc będziemy to ściągać i aplikować nową folię.
Znaczy zużycie przede wszystkim widać tutaj, tak?
No.
Czymś została już zadrapana.
Mamy Saba. Sab już jest skończony, nie?
Tak, Saab jest skończony. Saab w zasadzie podobnie. One step tak naprawdę z zewnątrz. Odświeżenie lamp z przodu. No i detailing wnętrza, tak? W sumie wszystko tam było robione.
Chłopaki z Biłgoraja, czyli solidarni. Nie jadą gdzie indziej, tylko do nas. <laughs> Miniaczek.
Miniaczek co? Stałego klienta, nie?
Tak, miniaczek stałego klienta. Dzisiaj rano w zasadzie zrobiliśmy mu Audi A8.
Tak, A8 jeszcze no.
Podmienił na Mini. I co, samochód też w zasadzie już na ukończeniu. Zaraz w zasadzie do odbioru. I w zasadzie to tyle z tego, co tu stoi, tak?
Coś tam się dzieje. Kacper kończy, zaraz klient przychodzi po odbiór. Chodźcie, coś wam pokażę. Na pewno widzieliście, jak w zeszłym odcinku, bądź nie wiem w zasadzie, w którym już to było, jeżeli chodzi o kolejność, gdzieś tutaj go macie, tu gdzieś wędruje. Widzieliście, jak oklejaliśmy rant drzwi folią. To była markowa folia XPEL dedykowana na ranty drzwi. Ona się bardzo ładnie przykleiła, bardzo fajnie wygląda. Po podgrzaniu opalarką praktycznie zlewa się z lakierem. A zobaczcie, jak wygląda chińska folia za 5 zł. Tak to wygląda. O, może poświecimy.
Za drobne światło.
Na pewno, jak widzicie, nie jest elastyczna, jest w ogóle źle tu naklejona. To auto już tak przyjechało z tym. Jest źle naklejona. Tutaj troszeczkę lepiej, ale na pewno, gdzieś tutaj, może tutaj jeszcze pokaż. Na pewno klej jest bardzo słabej jakości, ponieważ odchodzi na zagięciu, tak? No i teraz, czy warto zainwestować w folię markową, czy też w chińską? No chyba nie trzeba tłumaczyć, że jednak markową, ponieważ widać efekt. Tak? Tak. Zabieramy się za demontaż folii, która tutaj jest. Oczywiście w pierwszej kolejności musimy zdjąć taką listewkę ochronną, która jest przyklejona na klej. I tutaj ma jeszcze takie spinki, więc trochę jest tutaj demontażu. Musimy użyć żyłki. Teraz pokażemy Wam po zdjęciu folii, jak wygląda lakier, który był zabezpieczony. Wydaje nam się, a raczej jesteśmy tego pewni, że ta folia jest tu od nowości, czyli miała 12 lat. Zobaczcie, jaka jest różnica tam, gdzie było zabezpieczone, a jaka jest różnica, a jaka jest po prostu zmiana w odcieniu koloru tam, gdzie folii nie było.
Znaczy, tam gdzie jeszcze pokazujecie, to jeszcze kleju trochę jest.
No tutaj widać klej, tak? Tutaj na tym odcięciu.
Ale też widać, że ten lakier pod folią jest wręcz idealny.
Tak.
No i to jest taki żywy dowód na to, że folia działa i warto to kłaść.
Jest warta swojej ceny.
Po 12 latach lakier wygląda idealnie. Wiadomo, folia dostała swoje, ale wystarczy ją wymienić i mamy dalej ładny.
Albo to jest.
Ewentualnie można ją ściągnąć i nie wiem, przy sprzedaży po prostu już zostawić lakier w takim stanie, jakim jest, nie?
Znaczy tu też jest 12 lat, tak? Zazwyczaj nie ma się samochodu 12 lat, więc tak naprawdę...
No 12 lat, tak. A przebieg? Słuchaj, przebieg jaki jest?
Przebieg jest 160 tysięcy kilometrów.
160 tysięcy kilometrów.
No i też, znaczy przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, że samochód jest ze Stanów, tak?
Folia...
Więc tam samochody i przody są bardzo wypiaskowane tak naprawdę ze względu na ich drogi.
Tak. Ale...
I tu też po chromie można zobaczyć, jaki chrom jest cały wypiaskowany, a maska jest ładna.
Tak, że on dostał. Folia miała grubości... Zmierzyliśmy folię, miała grubości około 180 mikronów. Czyli była... Podejrzewamy, że był to PPF, aczkolwiek no nie wiadomo. Ale raczej tak, bo się dobrze odklejała, także miejscami chyba w 5 czy 6 miejscach jakiś tam klej został. Jedyny mankament, jaki ja tutaj zauważyłem, no to jest jeden odprysk. To musiał być dosyć mocny kamyczek, który po prostu przebił folię, no i dostał się
Tak, ale patrząc na przykład po...
do lakieru, do maski. Ale no słuchaj, po 12 latach to...
Tak, ale przede wszystkim patrząc po chromie, jak jest wypiaskowany, to tu już praktycznie lakieru by nie było, tak?
Tak. Fajnie wygląda.
Szczególnie na tym elemencie, który jest dość pionowy, tak? I to jest akurat dość rzadkie na masce.
No to tylko w jednym miejscu dostało.
No tak, no tu tylko klej tak naprawdę, tak?
Znaczy klej został, tak, ale tutaj kamyczek się jeden przebił, ale to słuchaj, no.
Na 12 lat?
Na 12 lat.
<laughs> Jedna kropeczka?
Ładny lakier. Fabryczka.
Dużo go jest.
Żadna ceramika, żadne woski, nic tak nie zabezpieczy lakieru jak folia.
Czekaj. No i też tak jak tutaj, tak? Nie trzeba całego samochodu oklejać.
Tak.
Tylko newralgiczne tak naprawdę elementy.
Folia zdemontowana, maska przepolerowana. Bierzemy się za montaż folii bezbarwnej. Będziemy kleić całą maskę. Także trzeba spsikać produktem i nakładamy. Za mało chyba Johnsona jest.
Zobaczycie, że będziemy ściągać, bo się będzie kleić na sucho.
No to teraz to...
No i sztos, już widzę, że...
Ej, bo zjeżdża, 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 zjeżdża. No i orgą się, tyle na dodatku to nikt nie robi, nie? <laughs> Trzymaj, bo ona zjeżdża.
Jak zaaplikujemy tą folię, to powiemy wam pewną ciekawostkę. Niektórzy może już wiedzą, o co chodzi, a niektórzy nie. W sumie znawcy tematu powinni wiedzieć. Puszcza, kurczak.
To może podnieść faktycznie psiknąć.
O i tu? Albo ona taka jest tutaj po prostu zagięta, albo coś faktycznie się
Dobra, no już teraz to nieważne.
nie trzyma.
Spróbuj.
W sumie to złapało. Ale tu też paproch. Nie no, nie będziemy tak ten.
A, no jak to?
Patrz, <laughs> podnoszę normalnie. Normalnie podnoszę. I tu też paprocha.
Dobra.
Masakra.
Już zostaw to poproszę. A więcej psiknij.
Nic. Kompletnie nic. Kompletnie nic nie trzyma. <laughs>
Ciekawe.
Plan spalił na panewce. Dobra, więc jak widzicie, nie jest to folia PPF, jest to zwykła chińska folia. <laughs> Myśleliśmy, że się uda zaaplikować. Niestety klej, który jest. <laughs>
A bo tu szampon jest.
No i
W pizdu i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
<clears throat>
Czekaj, muszę jeszcze drugi kawałek odciąć, potem już wracam.
wracając do tematu. <laughs> Tak, folia jest gówno warta. Myśleliśmy, że się uda, nie? No ale zobaczymy. Jeszcze mamy jeden patent. Jest mega twarda, nie jest elastyczna.
Dobra,
Sami zobaczcie, nie? Klej nie trzyma.
i pa.
Nawet na sucho, jak złapane. O, coś tam może przytrzymało. Nawet alkoholem spsikać, aktywować klej również nie trzyma. Czekaj, my musimy to zrobić. My musimy to zrobić tak, jak się dach odkleja. Pyk, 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 pyk. Tak samo.
No to zrobimy.
Dobra, czekaj.
Na co?
Trzeba od spodu ją przetrzeć, bo jeżeli ją tu położysz teraz i będziemy wyciągać, to paprochy.
A na jakiego będzie?
Gówno prawda, to co z tego, że ma ochronną? Ona ma od spodu paprochy i to wszystko na masce będzie teraz. Rozumiesz? Ja to widzę tak, że trzeba zrobić tak jak normalnie sufit, żeśmy, ten dach żeśmy oklejali.
Ciężko będzie.
Czyli, że podwijać, nie? I ja tam ten.
Ciężko będzie, tym bardziej, że trochę jej brakuje.
Tyle, że w zasadzie czekaj, bo to i tak klej nie trzyma. To nawet jak położymy i będziemy cztery rogi naciągać, to będzie to samo, nie?
A, odklejamy.
No. Jak widzicie, tutaj chcieliśmy sobie odkleić tą folię, natomiast ona zaczęła się nam po prostu, o, urywać. W rękach się po prostu łamie. Także teraz, cóż tutaj dużo dodać? Sami sobie też musicie odpowiedzieć, czy warto, czy nie warto. No, my wiemy. Wy już zresztą chyba też. Generalnie jest pizda. Słuchajcie, 21. Auta niepokończone, my jeszcze musimy wracać prawie 300 km do domu. Śnieg pada. Jutro o 10 godzinie zaczynam szkolenie. No i co dalej? Ten test był dla Was. Poświęciliśmy czas dla Was, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Rzetelnie.
Oczywiście rzetelnie. I tak naprawdę my nie używamy takich produktów. To był tylko i wyłącznie, tak jak wcześniej wspomniałem, test, żebyście mogli zauważyć, czy to w ogóle coś jest warte.
Taka właśnie folia. Oczywiście ona by zabezpieczyła tutaj przed odpryskami, natomiast podejrzewam, że już gdyby się przykleiła, to demontaż tej folii byłby no, tragiczny, ponieważ ona nawet po roku czasu intensywnym słońcu i tak dalej, tych całych warunkach atmosferycznych, gdyby ona tutaj funkcjonowała, no to słuchajcie, przy demontażu my byśmy ją odrywali takimi kawałeczkami. Byłyby to takie małe kawałeczki. Wyobraźcie sobie całą maskę, po prostu demontować folię z całej maski. To byłaby tragedia.
I tak jak widzieliście przy odklejaniu folii dobrej jakości, 12-letniej i to jeszcze tak, po 12 latach tak naprawdę od aplikacji i to jeszcze samochód jest z Teksasu, był ściągnięty w 18 roku, czyli 10 lat stało na słońcu, co zawsze folią, nie folią daje duży wycisk.
Tak. Po 12 latach.
Normalnie się odklejała, kleju praktycznie w ogóle nie zostawiła, a lakier zabezpieczyła pierwszorzędnie.
Tak, dokładnie.
I tym wnioskiem kończymy dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie nasz kanał i zapraszamy ponownie.
Dawajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo to jest ważne, żeby was nie ominął żaden odcinek. No i co będziecie z tego mieli? Oczywiście będziecie mieli z tego takie korzyści, że no, które po prostu przełożą wam się na jakby, nie wiem, nie życie codzienne, a użytkowanie samochodu.
No i tak, folia 12-letnia.
No.
Ile siły trzeba mieć?
Znaczy nie, inaczej. Inaczej. Tak. Ona po 12 latach, wiadomo, jest tutaj zniszczona, ale zobaczcie, o w sumie się k***wała, no. Ale w sumie, słuchajcie, po 12 latach to każdemu się zdarzy. <laughs> Nie no, żartuję.
A to...
Ale coś się przykleiła. <laughs> Słuchajcie, coś się tam przykleiła, nie? Wszystko coś tam odparowało.
Ale to po 10 minutach.
Słuchaj, wiesz co, to trzeba byłoby tak, poczekać, jak tutaj troszkę ta woda odejdzie, dołożyć, wiesz, wyraklować i tak kawałeczkiem, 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 nie? Chociaż tutaj się przykleiła, no. Ale zobacz. Dobra, musimy się streszczać, ponieważ czeka fokus. Musimy jeszcze fokusa dzisiaj zrobić. No i co? Pamiętajcie, że ten kanał nie jest przeznaczony tak stricte tylko i wyłącznie do detailingu, natomiast pokazujemy tutaj wszystko. Testy, nie testy, samochody, śmieszne jakieś sytuacje i tak dalej, i tak dalej. No i co? Chyba kończymy. Janek, zapraszam Cię,
Subskrybujcie i klikajcie dzwoneczek.
aby być na bieżąco. No i co? My spadamy. Znaczy spadamy, idziemy dalej robić, nie? Godzina, słuchajcie, 21. Spadamy. Trzymajcie się.
Pomarańczowy czy czerwony? Który byście wybrali? Ja swój wybór znam i mam go na sobie. Jest to niebieska kurtka. Patrzcie, jaki widz.